Szkoła Podstawowa w Piekoszowie w akcji charytatywnej Góra Grosza bierze udział od kilkunastu lat. W 2003 roku uzbierali 350 zł i 15 groszy, a z roku na rok kwota rosła. I tak po raz kolejny uczniowie uzbierali najwyższą kwotę w województwie świętokrzyskim, łącznie 2545 zł i 47 groszy.
Pomagamy dzieciom, które potrzebują naszej pomocy, a tak właściwie to nie naszej, tylko to waszej. I okazuje się, że dobro wraca, wy pomagacie, ale my będziemy u was, mam nadzieję, że może w przyszłym roku, może też będziecie najlepsi. A tutaj na ręce pani dyrektor chciałabym złożyć taką symboliczną nagrodę.
Dziękuję, dziękuję uprzejmie. I ja również chciałam bardzo podziękować Wam wszystkim za Waszą wrażliwość, za chęć niesienia pomocy innym, za zrozumienie. Moi drodzy, nie byłoby tej wspaniałej uroczystości, gdyby nie Wasze szlachetne serca. To, co powiedzieliście, że pomagacie tym, którzy tej pomocy potrzebują. Dziękuję również nauczycielom, którzy motywowali i zachęcali Was do uczestniczenia w tej całej akcji, a także rodzicom, którzy odkładali dla Was te drobne monety, żebyście mogli przynosić je do szkoły.
Ta kwota, która została zebrana, to trudno mi sobie wyobrazić, ile to jest monet jednogroszowych. Rzeczywiście to jest chyba góra grosza, grosza i tego dużego. Tak samo trudno mi sobie wyobrazić, kto liczył, w jakim czasie policzył te pieniądze. Także gratuluję jeszcze raz. To, że zebraliście taką kwotę, zapewne świadczy o tym, że o waszej wrażliwości, o waszej dobrocie, o tym, że myślicie o właśnie tych potrzebujących.
Przed wręczeniem dyplomu uczniowie zaprezentowali krótki spektakl teatralny, który swoim przesłaniem nawiązywał właśnie do pomagania innym.
Ponoć w podziemiach zamku na Ordynackiej mieszka królewna, w złotą kaczkę zaklęta. Kto ją odnajdzie, wielkie bogactwo dostanie.
Ciekawie, mistrzu, mówicie, zdradź dalsze tajemnice.
Niebezpieczna to jednak wycieczka. Liczni tam się wyprawili, nigdy jednak nie wrócili. W lochach zamku zabłądzili.
Rzeczywiście ryzykowna ta próba, a gdy komuś kaczkę znaleźć się uda, co wtedy się zdarzy?
Jak mówią ludzie starzy, kaczka bogactwem go obdarzy. W ciemnym lochu kaczka mieszka stara, Trudna do niej droga, ciężka strach się bać. Kto ją jednak znaleźć chce, musi lęków pozbyć się. Kto ją jednak znaleźć chce, musi lęków pozbyć się. Kaczka wielkie skarby trzyma, strach się bać. Czy to lato, czy to zima, strach się bać. Aby dostał podarunek, musisz spełnić jej warunek. Aby dostał podarunek, musisz spełnić jej warunek.
Witam cię, ludku. Miło, że mnie odwiedziłeś. Na nagrodę zasłużyłeś. Znalazłeś mnie, więc będziesz bogaty. Weź sakiewkę, to same złote dukaty. Królewno, ledwo do ciebie dotarłem i nadal trochę się boję, ale serce dziękuję za dukaty twoje. Uczynię cię bogatym, dam szczodry podarunek. Musisz jednak spełnić jeden mój warunek. Kup sobie co tylko zechcesz, dobrze zabaw się, ale pamiętaj, z nikim nie dziel się. Bardzo łatwy ten warunek. Dziękuję, królewno, za twój podarunek. Dzisiaj wszystko stracę, świata pół do palce, będę koniem woził się i na bal zaproszą mnie.
Dzień dobry, młody panie.
Potrzebuję bardzo nowe, modne ubranie.
Wszystko uszyć uda się. Muszę najpierw zmierzyć cię. Ale z ciebie puder raczek. Uszyję spodnie i modny kubraczek. Nie ma czasu do stracenia. Raz, dwa, trzy i czas mierzenia.
Ludek pięknie wystrojony rozejrzał się na wszystkie strony. Światła karczmy migotały, na posiłek zapraszały. Witamy pana z wielkiego świata. Ugościmy cię, chata bogata. Jestem teraz najedzony, napity i pięknie
Pieniądze brzęczą w sakiewce, czemu więc smutne moje serce? Ech. Na przejażdżkę udam się, to na pewno rozweseli mnie. Piękny pałac w Wilanowie, a co się tyczy zapłaty?
Bym nie poniósł wielkiej straty, proszę o 4 dukaty.
Wyśmienicie się bawiłem, z pięknymi damami noc przetańczyłem. Strudzony jestem wielce, czemu więc smutne moje serce?
Szlachetny panie, wspomóż starego żebraka. Za ojczyznę naszą walczyłem, swoje zdrowie w bitwach straciłem. Wojna zabrała mi wszystko, co miałem, samotny i biedny teraz zostałem.
Biednych wspomagać trzeba i groszem, i kromką chleba.
Bóg zapłać, dobry człowieku, będzie szczęśliwy na wiek wieków.
Nie dotrzymałeś mojej umowy. Pieniędzmi się podzieliłeś i szansę na wielkie bogactwo dzisiaj straciłeś.
Wcale tego nie żałuję, teraz dopiero szczęśliwy się czuję. Nauczyłem się zła królewna jednego, nie warte nic bogactwo dla siebie samego. Dzielić się z innymi to jest wielka sztuka i taka dziś tej baśni, kochani, nauka.